No, dzień dobry, dzień dobry, kochani. Witam Was bardzo serdecznie. Przychodzę do Was z kartą na dzień dobry, czyli na kolejne 24 godziny. Karta ta jest przeznaczona na 5 listopada 2024 roku, ale pamiętajcie, że tak naprawdę są to czytania bezterminowe, więc kiedy na nie traficie, będą przeznaczone właśnie dla Was, na ten konkretny czas, na ten konkretny dzień. No i 100 lat, 100 lat, wszystkiego najlepszego dla tych, co obchodzą dzisiaj urodzinki. Spełnienie marzeń, kochani, niech Wam się darzy. Życzę Wam wszystkiego, wszystkiego, co najlepsze. No i zobaczmy, dzisiejszą kartą na dzień dobry jest diabeł. O kurczaki, ale nam się trafiło. No wiecie, diabeł jest energią mówiącą o ego, o toksycznych zachowaniach, toksycznych osobach, o poczuciu bycia uwięzionym, o takim konflikcie wewnętrznym, o wszystkich trudnych emocjach i trudnych rzeczach, które mogą się dziać w nas, tak? Diabeł jest częścią z nas, oczywiście, że tak. Każdy ma w sobie swojego prywatnego diabełka, który dzisiaj może wyjść na wierzch i dzisiaj może mówić, nie poradzisz sobie, nie dasz sobie z tym rady. Albo po co będziesz to robił, olej w ogóle, lepiej nic nie robić albo cokolwiek, nie? Lepiej nie ryzykować, po co? Także dzisiaj do głosu mogą dojść do nas, na wierzch wyjść różne takie nasze instynkty, które będą sprzeciwiać się naszym planom, będą sprzeciwiać się naszym odważnym działaniom, <clears throat> które mogą sprawiać, że gdzieś tam trudno nam będzie się w coś zaangażować, trudno nam będzie wyjść poza strefę komfortu, trudno nam będzie zaryzykować. Bo mówię, diabeł reprezentuje nasze ego. Nasze ego nie lubi zmian, nasze ego nie lubi, jak coś się zmienia, bo potencjalnie zmiana jest niepewna, potencjalna zmiana jest zawsze zagrożeniem, więc będzie robić wszystko, abyśmy nie wprowadzili żadnych zmian w swoje życie. I dzisiaj właśnie to ego może dochodzić do głosu właśnie w taki sposób, żeby nas zniechęcić, żeby nas odwrócić z obranej drogi, żeby wyciągnąć wszystkie najlepsze wymówki, żeby tylko czegoś nie zrobić, nie powiedzieć, nie zadziałać, nie zarezygnować z czegoś, tak? Mhm. Oj tak, oj tak, kochani. I tu jest ważne, kochani, żeby rozpoznać ten głos w sobie, żeby nie brać go do siebie i nie brać jego wskazówek do siebie, bo dzięki temu możemy coś stracić, bo dzięki temu możemy nie zainwestować w coś ważnego, bo dzięki temu możemy zostać przy czymś, co nas więzi, bo dzięki temu możemy nie uwierzyć w siebie i swoje możliwości. I to jest właśnie to.
Oczywiście diabeł, kochani, to też toksyczni ludzie, którzy nas otaczają, więc warto dzisiaj się przyjrzeć swoim relacjom, otoczeniu, czy jest ktoś, kto wysysa z Was energię, czy jest ktoś, kto wiecznie narzeka, czy jest ktoś, kto traktuje Was źle, czy jest ktoś, kto Was wykorzystuje, czy jest ktoś, kto wiecznie Was okłamuje. Jeżeli tak, może warto postawić granice takim osobom, może warto nawet zrezygnować z relacji z takimi osobami, jeżeli jest taka możliwość. Ale dzisiaj, kochani, trzeba przyjrzeć się faktom i przyjrzeć się temu, co faktycznie już nie jest dla nas. Oczywiście to też tyczy nas samych, już nie mówię o naszym ego, ale mówię o używkach, mówię o nadmiernym objadaniu się, lenistwie, może uzależnieniu od telefonu, od telewizji, od zakupów, od czegokolwiek innego. Także dzisiaj to jest taki dzień, w którym też warto przyjrzeć się swoim nawykom, swoim przekonaniom, swoim działaniom, które są destrukcyjne w jakiś sposób dla nas, dla naszego ciała, dla naszego spojrzenia na świat, na siebie, dla spojrzenia w przyszłość, że tak powiem, i dla naszej takiej bezpiecznej podróży, że tak powiem, w przyszłość. Warto dzisiaj ograniczyć coś, może z czegoś zrezygnować, może podjąć decyzję, że czas na dietę, może podjąć decyzję, że ograniczam używanie telefonu na przykład do jakiegoś tam czasu dziennie, albo wieczorem przed snem nie oglądam telewizji, tylko na przykład czytam książkę, albo zamiast dzisiaj tylko leżeć na kanapie, pójdę na spacer i coś porobię. Także to jest taki dzień, w którym warto, że tak powiem, przerwać jakieś schematy, utarte schematy, które nas blokują, które utrudniają nam życie, które blokują nasze zdrowie, które blokują nasze spojrzenie właśnie na świat, które blokują po prostu nasz rozwój. Czy one są na zewnątrz, czy są wewnątrz nas. Warto się dzisiaj im przyjrzeć, warto je dzisiaj dostrzec w ogóle. No i być może wprowadzić jakieś zmiany. Tak jest. Kochani, jeśli chodzi o sprawy zawodowo-finansowe, no to tutaj bym powiedziała, że diabeł może reprezentować właśnie toksyczne otoczenie, w którym jesteśmy. Może to jest praca ogólnie, która Wam nie służy, która Was więzi, która nie spełnia Waszych oczekiwań, ale tkwicie w niej, bo się przyzwyczailiście, bo takie życie, bo przecież praca nie musi być przyjemna, ważne, żeby tylko zarabiać na pieniądze, tak? I no może to jest właśnie taka kwestia, żeby przyjrzeć się temu. Może wcale nie tak musi być. Może macie tą jedną taką koleżankę w pracy, kolegę w pracy, który wiecznie narzeka, który wiecznie jest trudny, który wiecznie we wszystkim widzi problem. Albo wręcz przeciwny, który wiecznie was wykorzystuje, żeby coś zrobić, a sam siedzi i pije kawkę albo plotkuje z kimś innym. Może warto dzisiaj powiedzieć tej osobie nie. Może warto dzisiaj postawić na jakieś granice. Kochani, w takim pod względem właśnie finansowym diabeł może wskazywać też na nas. Może właśnie tutaj mam wśród słuchaczy zakupoholików albo osoby, które gdzieś tam szastają pieniędzmi, nie szanują ich i A później marudzą, że nie mają na przykład na jakieś rachunki, tak? Warto dzisiaj też się przyjrzeć swoim wydatkom, bo właśnie z tym diabłem możemy mieć tendencję do nadmiernego wydawania pieniędzy, a później właśnie są problemy z takimi podstawowymi rzeczami. Także dzisiaj też warto się temu przyjrzeć. No i tak jak mówię, diabeł to też nasze ego, to nasze wnętrze, które mówi: nie rób tego, nie nadajesz się do tego, z czym do ludzi, w ogóle weź daj spokój. Więc jeżeli jest jakiś pomysł, jakaś idea, jest coś, w co byście chcieli zainwestować, ale no właśnie, blokuje was coś, blokuje was ten wewnętrzny głos mówiący, że jesteś niewystarczający, jesteś niewystarczająca. Dzisiaj też warto sprzeciwić się temu głosowi. Oj tak, zdecydowanie. Kochani, jeżeli jesteście bezrobotni, tutaj bym powiedziała, że jeżeli pojawi się jakaś nowa oferta na horyzoncie, to warto ją jeszcze przeanalizować. Warto sprawdzać w ogóle dzisiaj wszystkie też umowy, nie tylko biznesowe, ale również różnego rodzaju inne umowy. Warto dzisiaj sprawdzać, z kim macie do czynienia, sprawdzać właśnie wszystko, bo mogą tam być ukryte kruczki, które będą chciały Was tutaj związać na dłużej, albo będą ukryte kruczki, które niekoniecznie będą oficjalnie powiedziane, a mogą Wam przysporzyć troszeczkę problemów. Także cokolwiek dzisiaj robicie, z kimkolwiek się spotykacie i cokolwiek podpisujecie, sprawdźcie wszystko dogłębnie, żeby później nie żałować. Jeżeli chodzi, kochani, o sprawy miłości, sprawy relacji, no diabeł to to samo, tak? Diabeł może mówić, że tkwicie w jakiejś toksycznej relacji z partnerem, z partnerką, z jakąś osobą, która wykorzystuje was, okłamuje, nie daj Boże jeszcze nadużywa swojej siły, swojej mocy, która jest manipulantem, narcyzem i która po prostu w jakiś sposób niszczy was od środka. Warto dzisiaj to dostrzec i warto wejść dzisiaj w taką energię odwagi, żeby podjąć decyzję o uwolnieniu się od tego, odzyskaniu swojej wolności, dostrzeżeniu prawdy przede wszystkim w tym wszystkim. <clears throat> Oczywiście w drugą stronę też, kochani, może warto spojrzeć na siebie, może w jakiś sposób wy jesteście toksyczni. Czasami, często jest tak, powiem wam, że patrzymy tylko na innych, a w jakiś sposób my gdzieś tam, nie wiem, trzymamy partnera, blokujemy, w jakiś sposób my gdzieś tam mamy jakieś swoje przekonania, które są ograniczające. W jakiś sposób my podchodzimy do tej relacji, gdzie nas coś blokuje. Także też warto dzisiaj spojrzeć oczywiście <clears throat> na siebie, moi drodzy. Diabeł oczywiście może też mówić o jakichś osobach trzecich, toksycznych, które wpływają na waszą relację. Też warto dzisiaj się temu przyjrzeć i jak coś trzeba, to oczywiście postawić jakieś granice.
Co tu jeszcze? Wiecie co? Powiem Wam tak, z takich pozytywnych aspektów diabeł jest bardzo mocno seksualną energią. Więc jeżeli wszystko jest dobrze, żyjecie w dobrym związku, nikt tam Was nie blokuje, to dzisiaj może być po prostu bardzo, ale to bardzo gorący dzień między Wami. <laughs> Tyle powiem, że nie będzie Wam się chciało wychodzić z łóżka, będzie dużo pasji, dużo namiętności, od samego rana będą flirty, będzie taki pociąg mocny między Wami. No i będzie gorąco, będzie po prostu gorąco, także to tak, z takich pozytywnych aspektów. No kochani, jeżeli jesteście singlami, no diabeł mówi uważaj. Jeżeli masz ochotę na ognisty, gorący romans, wiesz, pewnie, że tak. Ale jeżeli chcesz czegoś więcej, jeżeli chcesz jakiegoś poważniejszego związku, stabilizacji, to lepiej uważaj na to, kto dzisiaj wkracza w twoje życie, żebyś się nie przejechała, żebyś się nie przejechał. Po prostu bądź ostrożny, tak? Bo mówię, z tym diabłem to może być jakiś manipulant, manipulantka, ktoś toksyczny, ktoś trudny, ktoś kompletnie niewarty, że tak powiem, zainteresowania. Tak bym to ujęła. Więc moi drodzy, czeka nas troszeczkę tej trudnej energetyki, ale diabeł, wiecie, nie taki diabeł straszny, jak go malują. Tak jak mówię, diabeł to też takie hedonistyczne podejście do życia. Więc jeżeli zbyt dużo wymagacie od siebie, może też czasem warto wrzucić na luz. Ale z drugiej strony, jeżeli za bardzo się lenicie i za bardzo wrzucacie na luz, może warto wziąć właśnie dzisiaj odpowiedzialność za pewne rzeczy. Na pewno to jest dobry dzień, żeby zerwać z nałogami. Na pewno to jest dobry dzień, żeby zerwać z toksycznymi osobami w naszym środowisku. I na pewno to jest dobry dzień, żeby przyjrzeć się sobie i temu wewnętrznemu głosowi, który w jakiś sposób nas ogranicza, który mówi, żeby nie wierzyć w siebie, który mówi, że nie jesteśmy czegoś warci. To są takie podstawowe aspekty, jeśli chodzi o diabła. Więc warto się temu przyjrzeć. Kochani, no właśnie, bo na spodzie mamy dziewiątkę kielichów. Dziewiątka kielichów mówi o jakichś marzeniach, mówi o spełnieniu, może mówić o jakichś nadziejach. No i o tym, że coś się musi zmienić, tak? Śmierć, coś się musi zmienić, jeżeli chcemy to osiągnąć. Więc zamiast słuchać tego wewnętrznego głosu, zamiast słuchać jakichś toksycznych osób, zamiast tkwić w jakimś ograniczającym środowisku, czy w ograniczającym przekonaniu, czy ogólnie w czymś, co nas blokuje, warto tak jakby spojrzeć prawdzie w oczy, stanąć ze swoimi demonami prosto w oczy i dostrzec swoje lęki, dostrzec obawy, dostrzec schematy i wprowadzić w życie jakieś zmiany. Nie od razu wszystkie naraz, bo to człowiek by zwariował, ale właśnie siódemka pentakli zachęca, żeby robić coś pomału, kroczek po kroczku. Zrobić pierwszy krok, później drugi krok, później trzeci krok, ale jednak, żeby z odwagą sięgać do przodu po swoje marzenia, po swoje plany, po swoją wolność, po swoje nadzieje. Nie pozwólcie, żeby to was blokowało. Nie pozwólcie, żeby ktokolwiek was blokował, a już na pewno nie pozwólcie właśnie swojemu wnętrzu, żeby was blokowało. Stać was tutaj na więcej, o wiele więcej. Więc moi drodzy, czas się wyzwolić z jakichś łańcuchów. To jest bardzo dobry dzień na to.
Wszystkiego dobrego, spokojnego dnia, pięknego dnia. I widzimy się oczywiście za niedługo. <laughs> Buziaki, trzymajcie się. Pa, pa.